Zaraz zaczynamy kolejny trening, ale zanim go zaczniemy, zapraszam na minutkę ze mną. Siatkówka wyszła dosyć przypadkowo. A tak naprawdę zaczynałem w ogóle od lekkiej atletyki, trenowałem ją przez w sumie rok, a potem nagle się w sumie znalazła grupa chłopaków, co prawda starszych ode mnie w Tychach, ale jednak okazało się, że mogłem tam z nimi trenować i zaczęło się to układać dosyć fajnie, ponieważ już wcześniej umiałem coś odbijać, ponieważ trenowałem sobie z tatą na podwórku. Że no, od czasu do czasu, tu jakiś trening, tu trening i tak w sumie ruszyło, spodobało mi się to po prostu. Tu wiem dzięki Spale, co robię, po co to robię i dlaczego chcę to dalej robić. Nauczyłem się takiego myślenia bardziej pod siebie, pod swój rozwój, a nie jako, że tak powiem, czysto przyjemnościowo. Chciałem się jak najbardziej rozwinąć tutaj. Wielu młodych zawodników się przez ten klub przetoczyło i jak widać, bardzo duża część z nich gra na wysokim poziomie aktualnie. Chciałbym, żeby dla mnie się tak to skończyło, a na ten sezon przede wszystkim chciałbym, że tak powiem, się jak najlepiej pokazać i wykorzystywać swoje szanse, które mam nadzieję, że dostanę.